Nasz dzisiejszy gość, Maciej Kot, ogromny oklask.
E, Czy kiedy pan to wszystko zaczynał, kto był dla pana idolem? Na kim się pan wzorował w tym skakaniu?
Myślę, że jak wielu polskim skoczkom, takim pierwszym zawodnikiem, który oczywiście się podobał, na którym się wzorowaliśmy, to był Adam Małysz. Były to czasy, kiedy oglądaliśmy jego wspaniałe sukcesy w telewizji i później przyszło nam gdzieś do głowy, może spróbujemy, być może nam też się uda, i to były takie dziecięce marzenia, które później postanowiliśmy spełnić i jak już zaczęliśmy trenować, to dalej oglądaliśmy Adama Małysza w telewizji. Później zdarzyło się, że oglądaliśmy go już na żywo na skoczni. Każdy by, każdy chciał być taki jak on.
Jakie emocje pan odczuwa podczas skoku? Wielu skoczków mówi w wywiadach, że już na progu wie, czy skok jest dobry, czy zły. A czy w pana przypadku jest tak samo?
Tak, taki, jeżeli ktoś skacze na takim dobrym poziomie, to właściwie na progu jest w stanie powiedzieć, czy ten skok będzie daleki, czy, czy bliski, czy po prostu jest udany. No jeżeli ten skok jest naprawdę dobry, czyli na progu wszystko wyjdzie tak jak powinno, to wtedy no, w powietrzu odczuwa się tylko radość, swobodę tego lotu i no, odczuwa się no, przyjemnie, ale kiedy, kiedy ten skok jest zepsuty i stara się wyciągnąć z niego no, tyle, ile można, to czasami e, no, nie ma takich przyjemnych odczuć, bo wtedy się człowiek koncentruje tylko na tym, żeby, żeby coś z tego skoku uratować i jak, jak to my mówimy, żyła na karku i ciągnie się jak najdalej.
Maciek, mam pytanie, bo jak to jest? Bo nie ukrywajmy, że w Polsce najpopularniejszym sportem jest piłka nożna. Ty pochodzisz z Limanowej. Ja jako junior jeszcze gdzieś tam grając w P K S-ie Bochnia, pamiętam, mieliśmy wyjazdy do Limanowej, graliśmy z Limanowią. Jak to się stało, że zostałeś skoczkiem? Czy to było tak na przykład, nie wiem, mama powiedziała pewnego dnia: Maciek, skocz do sklepu, na przykład po dwa chleby, bo brakło i masło, a ty wtedy założyłeś buty, narty i wio. I wtedy mama pomyślała, a, z niego piłkarza nie będzie. Jak to było?
Znaczy, no, wiele osób błędnie mówi, że pochodzę z Limanowej, bo ja tylko urodziłem się w Limanowej. Moi rodzice mieszkali w Zakopanem i po prostu e, mama pojechała tylko urodzić do Limanowej, ponieważ mój dziadek był e, lekarzem w szpitalu w Limanowej, także no nie...
Czyli tylko epizod, tak? Parę minut w Limanowej.
Tak, to jest, to jest tylko wpis w dowodzie osobistym, że urodziłem się w Limanowej, ale całe życie mieszkałem w Zakopanem, tak moi rodzice. Także pochodzę z gór i gdzieś ten sport zimowy zawsze był obecny w moim życiu, bo no, rodzice czynnie uprawiali sport, trenowali zjazdy. Zresztą mama do tej pory uczy jeździć na nartach.
No i sam od małego dziecka jeździłem na nartach, też wyczynowo brałem udziały w zawodach, różnych liga szkolna, zawody ogólnopolskie. No ale wiadomo, przyszedł taki czas, kiedy Adam Małysz zaczął odnosić te wielkie sukcesy, oglądałem skoki w telewizji i szczerze mówiąc po prostu zaczęło mi się to podobać. Te zjazdy nie sprawiały już tak wiele radości, a po prostu postanowiłem spróbować w skokach. Miałem kolegę, który, który zaczął nas do tego namawiać, który był na jednym treningu, powiedział: jest fajnie, spróbujmy razem. Wiadomo, w grupie, w grupie jest raźniej i postanowiliśmy razem z moim bratem, właśnie tym kolegą, spróbować. I tak nam się spodobało na tych pierwszych treningach, że później nie opuszczaliśmy w ogóle treningów. Zaczęliśmy łączyć zjazdy ze skokami. Później przyszedł taki czas, że zrezygnowaliśmy ze zjazdów i zaczęliśmy już tylko trenować skoki narciarskie. Także rodzice w ogóle mnie do tego nie zmuszali, po prostu kolega nas do tego zachęcił. Była to nasza taka świadoma decyzja. Oczywiście no, szczególnie mama na początku była wręcz troszkę zaniepokojona tym, jaki sport wybraliśmy.
Mam takie pytanie, Maciek, bo to widać zresztą, troszkę inaczej jest to pokazywane w telewizji, natomiast gdy ma się przyjemność, tak jak na przykład dzisiaj, spotkać się z tobą osobiście, wy jesteście strasznie szczupli. Ja rozumiem, że jeżeli byście byli nieco cieńsi, tych kilogramów byłoby więcej, to ciężko by było się odbić z progu i te odległości pewnie nie byłyby okazałe. Jak to jest z tą dietą cud, na którą się teraz wszystkie dziewczyny podobno szarpią na wiosnę, żeby zrzucić kilogramów, czyli bułka i banan? Ile razy w twoim życiu, jak często, czy dalej, czy w ogóle coś takiego funkcjonuje, czy to jest jakiś stereotyp?
Znaczy no, to nie jest coś, co zawodnicy w skokach narciarskich jedzą bardzo często. To właściwie wyszła taka anegdota, kiedy no, kiedyś były czasy, że nie było ustalonego wskaźnika B M I dla zawodników i zawodnik mógł ważyć tyle, ile chciał. Była tendencja do no, po prostu masowego zbijania wagi. Każdy chciał ważyć jak najmniej, pojawiły się problemy z anoreksją. No i po prostu Adam Małysz wtedy zadał pytanie fizjologowi, no, co na przykład zjeść przed zawodami, skoro nic nie wolno. No i wtedy fizjolog powiedział bułkę z bananem, no bo no to jest coś, co, co pomaga przed zawodami, po prostu odpowiednie węglowodany, które odpowiednio długo się uwalniają, dają po prostu później energię. I to, to bardziej była anegdota. Adam też nie jadł przed każdymi zawodami bułki z bananem, wiadomo, oczywiście zdarzało się. Ja w swoim życiu też parę razy przed zawodami jadłem taką bułkę z bananem. Osobiście też mi to smakuje, ale nie jest to coś, co muszę zjeść przed zawodami. Jest wiele innych posiłków, które Po prostu pomagają mi jakby uwolnić trochę energię. A jeśli chodzi o dietę, nikt z nas nie ma z góry założone, co można, czego nie wolno, że na przykład w ten dzień musi zjeść to czy to. Każdy z nas ma wyznaczoną wagę, po prostu pewien pułap, jaki musi być. Nie może być to za niska waga, ponieważ wtedy zawodnik jest dyskwalifikowany i oczywiście nie musi być za wysoka. To jest powiedzmy taki, takie widełki pół kilo w tą, pół kilo w tą. Oczywiście jakaś tam rezerwa jest wskazana. I każdy z nas kontroluje sobie wagę codziennie i, i wie, czego może, czego nie może. Tego, tego raczej musi sobie odmówić, to może jeść, to powinien jeść przed zawodami, to po zawodach. I myślę, że każdy po prostu z nas jest świadomy tego, tego co je.
Jaki był pana najdłuższy skok?
dwieście jedenaście metrów.
Pan lubi, woli y, blondynki czy brunetki?
Idę, kolego, idę o zakład, że pewnie jakaś koleżanka ci kazała zapytać, tak? Wolisz brunetki czy blondynki?
Generalnie brunetki.
Teraz się zastanów dobrze, bo tutaj jest, jest parę takich, które pewnie mają smaka. Będą cię prześ- później prześladować.
Generalnie brunetki.